Pierwsze co robię, to zaglądam tutaj do Bobasa, zakładam szlafrok i niestety od razu sięgam po telefon. Śniadanie oczywiście. No nie mam czasu go robić sama, więc korzystam z diety pudełkowej. Dobra, idę się szykować. Nałożenie kremu, a następnie rolowanie. Zdecydowanie na usta, ale jeśli chodzi o oczy, to uwielbiam taką bardzo klasyczną paletkę Clinique z beżami, w której jest instrukcja, jak umalować oczy. Kolorowe swetry, mam ich całe, całe, całe mnóstwo. Trzy rzeczy, to jest chyba wszystko, co się mieści w tej mojej codziennej torebce. I to są klucze, okulary, no i od niedawna oczywiście smonio. Płyny do dezynfekcji. To będzie zaskoczenie, ale w białych kozaczkach. Lauryn Hill, That Thing, ale dla waszego dobra nie będę tego nucić. Za to, do czego w zasadzie nie trzeba być kobietą, ale uwielbiam się kolorowo ubierać. Chyba nie mam takiego klasycznego motta, ale to, żeby żyć chwilą i nie przejmować się innymi ludźmi, to na pewno taka zasada. Po prostu uwielbiam wziąć długą kąpiel bez dziecka i męża obok i nadrogonić sobie jakieś takie zaległości w telefonie i chwilę się odciąć. Naturalne światło i szeroki uśmiech. Obecnie to do biura, wieczorem na trening tenisa, a mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości gdzieś daleko. Ukryty talent jest ukryty, <laughs> ponieważ ukrywam go przed wszystkimi w sieci, a mianowicie jestem bałaganiarą. <laughs> Żebyśmy ja i moi bliscy byli zdrowi. A tak w ogóle to właśnie muszę iść po dziecko. Wytrwałość, pracowitość i na pewno optymizm i naprawdę nieskończone pokłady pozytywnej energii i myślenia. Podziwiam wszystkie kobiety za to, że potrafią dzielić na co dzień tyle ról. Tylko trzy? <laughs> Przecież zmieniło się wszystko. Kołysanka. No to może zanucę wam kołysankę, którą sama ułożyłam dla Bąbla. Uwaga, na własną, a nie własną, na waszą odpowiedzialność. To ma taki piękny nosek i usteczka malinowe i okrągłą łysą głowę. <laughs> Moim odcieniem kobiecości jest CN52N, czyli Neutral, a jest to podkład Even Better Clinical Serum Foundation od marki Clinique.